Czcigodny Ojcze Dyrektorze, drogie siostry loretanki, droga i szanowna Pani redaktor naczelna, wszyscy pracownicy i współpracownicy naszego dziennika, wszyscy obecni w tej kaplicy, bracia i siostry w Chrystusie. W Piśmie Świętym znajdujemy liczne obrazy i figury ilustrujące prawdę o Kościele, o jego tajemnicy. Podstawowe ujęcie Kościoła, uwydatnione przez Sobór Watykański drugi w Konstytucji Dogmatycznej o Kościele, sprowadza się do określenia lud Boży. Kościół jest ludem Bożym, którego głową jest Chrystus, jest mistycznym ciałem Chrystusa. To podstawowe ujęcie Kościoła jako ludu Bożego wyrażone jest w księgach biblijnych, w licznych obrazach zaczerpniętych z życia pasterskiego, z rolnictwa, z budownictwa, także z życia rodzinnego i zaślubin. Za katechizmem Kościoła katolickiego przypomnijmy, że Kościół jest owczarnią, której jedyną i konieczną bramą jest Chrystus, który jako dobry pasterz oddał swoje życie za owce. Kościół jest polem uprawnym, jest rolą Bożą. Rola ta jest uprawiana przez niebieskiego rolnika jako winnica wybrana. Prawdziwym krzewem winnym jest Chrystus, udzielający życia i wzrostu latoroślom, którymi my jesteśmy. Za pośrednictwem Kościoła trwamy w Nim i bez Niego nic uczynić nie możemy. Kościół nazywany jest także budowlą Bożą, której kamieniem węgielnym jest Chrystus, jest świątynią zbudowaną z żywych kamieni, jest świątynią Ducha Świętego, świątynią Boga żywego, jest przybytkiem Boga z ludźmi. Wreszcie Kościół jest niepokalaną oblubienicą niepokalanego baranka, którą Chrystus umiłował i wydał za nią samego siebie, aby ją uświęcić. Drodzy bracia i siostry, do tych biblijnych obrazów Kościoła możemy dodać obraz podsunięty nam przez dzisiejsze opowiadanie ewangeliczne o burzy na jeziorze. To opowiadanie daje nam podstawę do nazwania Kościoła płynącą łodzią po oceanie świata.
Ta łódź Kościoła jest miotana falami. Niekiedy napotyka na wielkie burze. Fale przeciwności i bolesnych doświadczeń uderzają w łódź Kościoła z różnych stron, od zewnątrz i od wewnątrz. Niektórzy postronni obserwatorzy zapowiadali już nieraz zatonięcie tej łodzi. To proroctwo o bliskim końcu Kościoła było i jest ciągle na nowo powtarzane. Nie jest naszą zasługą, nie jest zasługą ludzi Kościoła, że się ono nie spełniło i nigdy się nie spełni. To, że łódź Kościoła ciągle płynie i wychodzi zwycięsko z każdej opresji, to jest właśnie znak, że u jej steru nie stoi tylko człowiek, ale wcielony Bóg, Syn Boży, Jezus Chrystus, który powiedział: bramy piekielne go nie przemogą. Upomnienie Chrystusa, czemu tak bojaźliwi jesteście, jakże wam brak wiary, nie jest skierowane do ludzi z zewnątrz na pierwszym planie, a ra-, ale raczej do tych, którzy są w łodzi, a więc do nas, do wierzących, nie wyłączając pasterzy, którzy niekiedy się lękają o przyszłość Kościoła. Bywają pasażerowie wierzący, którzy zwracają większą uwagę na fale wokół łodzi Kościoła niż na samego sternika, który łódź prowadzi we właściwym kierunku i nie pozwoli jej nigdy zatonąć, ale dotrzeć do właściwego portu. Siłą spajającą Kościół jest zawsze wiara, nadzieja i miłość jego członków, które są darem Ducha Świętego i zarazem wolną odpowiedzią ludzi na to, co Bóg mówi i czyni. W dzisiejszym fragmencie listu do Hebrajczyków, a także w Ewangelii, Bóg podkreśla, jak ważna i potrzebna jest wiara, którą Kościół winien żyć i ją przekazywać. Utrwalmy sobie to, co dotyczy wiary, a co słyszeliśmy w dzisiejszych czytaniach mszalnych. W pierwszym zdaniu dzisiejszego pierwszego czytania mamy podaną definicję wiary. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Wiarą przyjmujemy to, czego nie widzimy, czego też do końca nie rozumiemy, a co jest powiedziane i obiecane przez Pana Boga.
Autor listu do Hebrajczyków odwołuje się do historii Izraela, wspomina wielkich mężów wiary, wśród których na pierwszym miejscu wymienia Abrahama. Wiara u niego polegała na posłuszeństwie Bogu. Usłuchał wezwania Bożego, by wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. A potem, gdy Bóg zażądał złożenia w ofierze syna Izaaka, jakby przez to zaprzeczając samemu sobie, podważając złożoną wcześniej obietnicę, Abraham nie zawahał się wykonać Bożego polecenia, uważając, że Bóg mocen jest wskrzesić także umarłych i dlatego odzyskał go jako podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, jak napisał autor listu do Hebrajczyków. W wierze Abrahama nie było lęku, było pełne zaufanie do Boga. W wierze uczniów, z którymi Chrystus płynął w łodzi, był jakiś lęk. Dlatego Jezus zapytał, czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? W dzisiejszej łodzi Kościoła widzimy ludzi uważających się i deklarujących jako wierzący, którzy jednak wypełnieni są lękiem i przede wszystkim nie słuchają Pana Boga, albo przynajmniej traktują Jego nakazy i zakazy wybiórczo. Bardzo nas boli to, gdy słyszymy z ust niektórych polityków, dziennikarzy czy innych osób życia publicznego, że są praktykującymi katolikami, a wypowiadają się raz po raz przeciw nauce Kościoła. Atakują biskupów, księży i niejednokrotnie działają przeciw wspólnocie Kościoła. Widać to także w niektórych głosowaniach sejmowych, zwłaszcza w sprawach światopoglądowych, religijnych i moralnych, gdzie obowiązuje poprawność polityczna, a nie głos sumienia i znane stanowisko Kościoła. Niekiedy dochodzi do gwałcenia sumień, ubliżania godności człowieka i łamania zasad prawdziwej demokracji. Na tle tych stwierdzeń popatrzmy na katolickie medium, które ma na imię Nasz Dziennik, a które obchodzi swoje siedemnaste urodziny.
Najpierw przywołam słowa, które wypowiedziałem tutaj w Warszawie siódmego, siedem lat temu, drugiego lutego tysiąc, przepraszam, dwa tysiące ósmego roku, podczas świętowania dziesiątej rocznicy powstania naszego dziennika. Powiedziałem wówczas, patrząc na to dzieło z perspektywy dziesięciu lat, w kontekście wydarzeń polityczno-społecznych i religijnych w naszym kraju, w Europie i w świecie, trzeba uznać, że jest to dla nas wielki dar Bożej Opatrzności, dar na miarę potrzeb obecnego czasu w naszej ojczyźnie. Dzisiaj, w siedemnastą rocznicę narodzin tego dziennika, trzeba te słowa na nowo głośno powiedzieć. Nasz dziennik wraz z Radiem Maryja, Telewizją Trwam, Wyższą Szkołą Kultury Społecznej i Medialnej jest darem Pana Boga dla Kościoła i dla Ojczyzny. Na trudny czas zakłamywania rzeczywistości, zakrywania prawdy i manipulowania ludzkim słowem. Panuje dzisiaj istna walka o wpływ na media. Weszły w grę wielkie pieniądze, często zagraniczne. Uważni i krytyczni obserwatorzy życia publicznego zauważają, że w niektórych mediach nie chodzi już o prawdę, ale o to, by dołożyć ideowym przeciwnikom, by utrzymać się przy władzy, by także niestety prowadzić batalię z wartościami chrześcijańskimi i w ten sposób kontynuować walkę z Kościołem. Obniżył się znacznie etos dziennikarzy, którzy zaczęli wyprzedzać się w, w zabiegach zasłaniania, ukrywania, a nie odkrywania prawdy. W takiej sytuacji Opatrzność Boża postawiła wśród nas ojca Tadeusza Rydzyka, który doszedł do przeświadczenia, że nauczający Kościół w Polsce trzeba wzmocnić nowymi narzędziami ewangelizacji. Sama bowiem ambona dla biskupów, kapłanów, a także szkolna sala lekcyjna, lekcji religii, katechezy nie wystarczą w zasiewie prawdy na roli, na której jest tyluż siewców konkolu. Nasz dziennik jest dzisiaj jedynym dziennikiem w naszym kraju, który nie funkcjonuje na mocy obcego kapitału i dzięki temu zachowuje niezależność ideową. Stara się być na służbie prawdzie, wartościom katolickim, narodowym.
Za szczególne zasługi naszego dziennika na polu dzisiejszych polskich mediów należy uznać po pierwsze podawanie bieżących informacji z życia Kościoła powszechnego i Kościoła w naszej ojczyźnie. Niemal w każdym numerze naszego dziennika znajdujemy relacje z działalności Ojca Świętego. Dawniej byliśmy informowani o działalności naszego papieża świętego Jana Pawła drugiego, a potem papieża Benedykta szesnastego, a obecnie Ojca Świętego Franciszka. Mamy streszczenia porannych homilii Ojca Świętego. Są relacje z pielgrzymek apostolskich, włącznie z tekstami papieskich homilii. Są także relacje z ważniejszych wydarzeń religijnych w różnych krajach świata, a także z życia Kościoła w naszej ojczyźnie. Po drugie, na łamach naszego dziennika znajdujemy rozważania ascetyczne związane z kultem Najświętszego Serca Pana Jezusa, kultem Eucharystii, Matki Najświętszej i Świętych Pańskich. Są też komentarze do niedzielnych czytań mszalnych. Po trzecie, nasz dziennik staje nieustannie w obronie Kościoła, narodu i rodziny. Trwa w Polsce i w świecie medialny atak na Kościół. Profanuje się bezkarnie symbole religijne. Atakowani są biskupi, księża, świeccy, działacze katoliccy. Nierzadko są to fałszywe oskarżenia, podejrzenia, ośmieszania, drwiny i kpiny. Tak mało pisze się i mówi o dobru, które czynią ludzie Kościoła. Pamiętamy, że najwięcej tekstów w obronie linczowanego księdza arcybiskupa Stanisława Wielgusa znajdowaliśmy na łamach naszego dziennika. W prasie laickiej, zwłaszcza liberalnej, są ośmieszane wartości narodowe, patriotyczne w imię hasła Polskość to nienormalność. W obronie i promowanie wartości narodowych i patriotycznych jest tak bardzo zaangażowany nasz dziennik. Od samego początku swej działalności ukazuje czytelnikom naszych narodowych bohaterów, ludzi świętych, ludzi kultury, nauki i sztuki. Przez wiele ostatnich y, y, lat domaga się wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej. Idąc za głosem ostatnich wielkich papieży i naszych pasterzy, włącza się nasz dziennik tak bardzo wydatnie w obronę rodziny, zwłaszcza w obronę życia ludzkiego od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Przestrzega przed promowanymi dzisiaj patologiami i dewiacjami życia małżeńskiego i rodzinnego.
Ostatnio jesteśmy tak często informowani i przestrzegani przed konsekwencjami podstępnego wprowadzania w system edukacji młodego pokolenia ideologii gender. Publicyści naszego dziennika demaskują mity promowane w mediach antyreligijnych i antypolskich. Uświadamiają nam, że sponsorowane obłędne ideologie mają na celu deprawację dzieci i młodzieży, a w konsekwencji niszczenie rodziny i narodu. Po czwarte, na łamach naszego dziennika poruszane są także systematycznie sprawy społeczne z zakresu kultury, polityki, gospodarki. Gazeta przypomina o zasadach, które winny kształtować te sektory życia publicznego w naszym kraju i w świecie. Przypomina, że rozwiązanie problemów gospodarczych i politycznych możliwe jest jedynie przez odnowę moralną człowieka, rodziny i, i społeczeństwa. Przestrzega przed lansowanymi dzisiaj nowymi utopiami, których weryfikacja na dalszą metę może kosztować wiele cierpień i nieszczęść. Moi drodzy, cieszymy się, że ten wkład naszego dziennika w życie Kościoła i narodu widzi i docenia w Polsce tak wiele ludzi. Świadczą o tym ich wypowiedzi na falach Radia Maryja, w telewizji Trwam, a także ich teksty zamieszczane w naszym dzienniku, szczególnie w ostatnim czasie. Niech te piękne, często bardzo sympatyczne, a niekiedy i wzruszające wyznania będą nagrodą dla pani naczelnej redaktor i dla wszystkich pracowników, i współpracowników, i sponsorów tego pisma. Jakże trzeba nam dziękować Panu Bogu, że dał nam taki dar na trudny czas zagospodarowania odzyskanej wolności, na czas budowania cywilizacji prawdy i miłości, cywilizacji życia i ewangelicznego braterstwa. Powtórzmy, tym darem są Radio Maryja, Telewizja Trwam, Nasz Dziennik, Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Dzisiaj, w siedemnastą rocznicę ukazywania się naszego dziennika, modlimy się za zespół redakcyjny, za wszystkich współpracowników i sympatyków duchowych i materialnych sponsorów. Modlimy się, aby Jezus obecny z nami w łodzi Kościoła uciszał wszelkie burze i ataki i aby pomnażał naszą wiarę, nadzieję i miłość, by nasz Kościół i nasza Ojczyzna mogła dalej kroczyć drogami prawdy, drogami nadziei i drogami miłości. Amen.